Halo, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy robili horiatiki. Choriatiki, choriatiki, nie wiem dokładnie jak się po grecku wymawia, ale pisze się choriatiki. Jest to grecka sałatka. Inaczej też można ją nazwać sałatką wiejską. Co nam do tej sałatki potrzebne? Potrzebne, tak jak widać, jest nam kawałek ogórka świeżego, kawałeczek papryki. To jest nawet za duża porcja, bo tylko potrzeba mi parę cieniutkich takich plasterków. Mam tutaj dwa pomidorki, czerwoną cebulę, ser feta, jest to oryginalny ser feta u mnie z koziego i owczego mleka, parę oliwek z pestkami. Ja mam tutaj oliwki Kalamata, najlepsze jakie mogą być. Potrzebna będzie nam sól, tymianek, oregano. Tymianek i oregano mam ze swojego ogródka, muszę się pochwalić. I będzie też nam potrzebna oliwka z oliwek. Ogórek najpierw musimy obrać, więc ja go tutaj obieram. Ogórek jest już obrany. Przekrawam go tak. I jeszcze raz na pół. I teraz go kroimy w takie mniejsze kawałki. So. Ogórek mamy prawie już cały pokrojony. Wkładamy go do miski. Teraz drugą część ogórka. Akurat tak się złożyło. Pierw odkroiłam, ale wydawało mi się, że jest trochę za mało i dokroiłam jeszcze jeden ładny kawałek. No i znowuż tak poprzekrawamy. No. Ogórek już jest. Teraz pokroimy pomidorki. Pomidory też pokroimy w kawałki. Tak i tak. I teraz drugi.
Wykrajam zawsze te środki, te dupki, jak je nazywam. No miska była za mała, więc ja to wszystko przełożyłam do większej miski. I teraz kroimy dalej. Co kroimy dalej? Dalej kroimy cebulę. Cebulę kroimy no w takie, jakby to, szajbki, plasterki. To było pół cebuli. O, tak ją pokroiłam. Teraz ją tak rozdrobnimy trochę. No widzicie, i tak pokrojona cebula idzie też do naszej miski. I co nam teraz tutaj brakuje? Teraz odsunę trochę dalej to. Teraz troszeczkę to wszystko solimy. Dodajemy trochę, niedużo, naprawdę trochę tymianku, nawet za dużo. Odsypiemy trochę. Trochę też oregano. Nie za dużo tego wszystkiego, bo będzie gorzkie. No, oregano jeszcze troszeczkę. Polewamy to lekko oliwką i mieszamy. No, wymieszaliśmy. Włożymy nasze oliwki. Pomieszamy też z oliwkami.
I teraz kładziemy ser feta. Ten ser też kładziemy tak jak widać w całości. Posypujemy go też odrobinką, ale naprawdę tylko odrobinką oregano. I nasza sałatka grecka jest gotowa. Miska duża, ale nie mam takiej odpowiedniej. I teraz życzę Wam wszystkim smacznego. Oliwki może jeszcze troszeczkę dodam, bo ja najbardziej lubię potem, jak te warzywka puszczą trochę soku. Ten sok zmiesza się z tym olejem z oliwek i z tymi wszystkimi przyprawami. I wtedy lubię w tym soku maczać świeżutkie bułeczki i zajadać. Pycha! Gwarantuję Wam, że też polubicie. No, proszę bardzo. I smacznego życzę jeszcze raz. Napiszcie, czy się Wam podoba, czy sałatka się Wam też podoba. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Proszę Państwa, czegoś zapomniałam. Zapomniałam papryki, ale nic złego się nie stało, bo paprykę i tak kładzie się na wierzch, więc ją teraz tutaj położymy. O, ja mam pokrojoną w takie cienkie plasterki, jak widzicie. I kładziemy ją teraz, no tutaj, na wierzch. O, proszę bardzo. I tak wygląda nasza grecka sałatka.